Uwielbiam kosmetyki w saszetkach z dwóch powodów. Dzięki małej pojemności można je często zmieniać i testować nowości. Super. Oraz są bardzo higieniczne, ponieważ nie mają jak się zepsuć, no i nie grzebiemy tam paluchem, tylko wyciskamy. Mam dzisiaj dla Was kilka propozycji kosmetyków, które przetestowałam. Pokażę Wam dzisiaj te, które zawsze mam u siebie w kosmetyczce, a zacznę od mojego ulubionego peelingu drobnoziarnistego. To jest peeling z minerałami morskimi i krzemionką. Nie podrażnia skóry i jej nie rysuje. Bardzo delikatny peeling, a bardzo fajnie czyści. Jest też taki gruboziarnisty, ale on dla mnie jest już zbyt ostry. Cena za ten peeling to 2,30, wystarcza na kilka użyć, około 4. Tej samej marki, zamiennie oczywiście, stosuję maseczkę Peel Off. Ona świetnie odblokowuje pory. Ją polecam stosować głównie na noc, aby skóra miała czas dojść do siebie. Ja zawsze trochę zbyt mocno się trę tą maseczką i jestem później podrażniona, ale jest świetna. 2,30 również za taką saszetkę. Numer 3. To jest po tych wszystkich peelingach, wiadomo, trzeba czasami skórę troszkę odżywić i poprawić jej kondycję. I tutaj jest marki Bielendy taki zestaw, tu są dwie saszetki, krok 1 i krok 2. Krok pierwszy to nałożenie wygładzającego serum na części twarzy, które mają najwięcej zmarszczek. A następnie, gdy to serum się wchłonie, nakładamy w kroku drugim <laughs> zabrzmiało fajnie, <laughs> nakładamy koncentrat z olejkiem arganowym. Dzięki temu poprawi się nam napięcie i nawilżenie skóry, a zmarszczki stają się naprawdę mniej widoczne. Świetne, ale to naprawdę bardzo świetne, są płatki pod oczy marki Purederm. Ja akurat znalazła moja młodsza siostra. I tak, w sumie jedni naukowcy uważają, że cząsteczki kolagenu nie przenikają przez skórę, inni twierdzą, że przenikają. Jak jest naprawdę, ja nie wiem. <laughs> Ale te płatki kolagenowe są naprawdę rewelacyjne. Wzbogacone są o witaminę E oraz wyciąg z zielonej herbaty. Być może to to działa, a nie ten kolagen. Nieważne. Płatki są super. Około 12 zł szukajcie na Allegro. Marka Purederm. I ostatnia saszetka, bo to jest takie moje top 5 saszetek. Ostatnia saszetka na dzisiaj to odżywcza maseczka ze słodkimi migdałami i miodem. Przyjemny zapach i ratuje mi kondycję i wygląd skóry, jak jestem zmęczona, jak mam taką Skórę szarą, już widać, że jest koniec tygodnia. Ta saszetka właśnie, ta maseczka mi ratuje kondycję skóry. Pamiętajcie, że najważniejsze jest oczyszczanie, nawilżanie i odżywianie skóry. Niedługo kolejne 5 kosmetyków w saszetkach, które przetestuję dla Was. Te wszystkie 5 polecam i one są u mnie w kosmetyczce zawsze.